Szanowni goście, proszę pozwólcie Państwo, że uroczystość jubileuszu stulecia rozpoczniemy w tym właśnie miejscu, w którym z uczniami i nauczycielami spotykamy się już po raz drugi. To miejsce, które nazwałam memoriałem, czy też ścianą pamięci i zaistniało od tego roku. Tak jak Państwo widzicie, znalazły się tu tablice upamiętniające ludzi i zdarzenia, które są istotą tej szkoły. Pierwsza tablica przy sztandarze upamiętnia pomordowanych nauczycieli, harcerzy, wyjątkowe nazwiska bohaterów nie tylko tej szkoły, ale bohaterów tego miasta. To nazwiska, które, mam nadzieję, staną się patronami ulic w Radzyniu Podlaskim. To Marian Kaszycki, to Wiktor Knapik, to Michał Lisowski, Feliks Orluk, Apolonia Siudaj, Władysław Żelazko. Spotkaliśmy się tu 12 października. Natomiast kolejną tablicą jest memoriał ku czci doktora Stanisława Jarmuła, jednego z budowniczych tej szkoły. I tablica, która upamiętnia właśnie 100. rocznicę powstania Szkoły Podstawowej nr 1 w Radzyniu Podlaskim. Bardzo proszę o odsłonięcie tej tablicy uczennicę, która jest przy mnie, jest w poczcie sztandarowym. Bardzo serdecznie proszę księdza kanonika Krzysztofa Pawelca, serdecznie proszę pana burmistrza Jerzego Rębka, bardzo serdecznie proszę pana kuratora Eugeniusza Pelaka, bardzo serdecznie proszę pana wojewodę Roberta Gmitruczuka, bardzo serdecznie proszę harcerkę, bo są harcerze tylko tutaj, bo harcerstwo było istotną częścią tej szkoły.
Harcerka w mundurze, nie widzę tutaj w mojej części, ale my wszyscy w imieniu całej społeczności, prośba jeszcze tutaj, patrzę, pani jest pani Małgorzata Mikitiuk, przewodnicząca Rady Rodziców. Bardzo proszę Państwa o tę symboliczne odsłonięcie. Proszę o podejście do tablicy, a następnie proszę o poświęcenie tegoż memoriału. Bardzo proszę. Bardzo proszę, każdy.
Proszę do przodu. Proszę do przodu.
Pani przewodnicząca, panie burmistrzu, proszę bardzo, proszę.
Na czele.
Tak, bardzo proszę. Bardzo proszę księdza kanclerza o poświęcenie tego miejsca.
Wdzięczność jest przejawem duchowej kultury człowieka i wyrazem pamięci o otrzymanym dobru. Wszyscy czujemy się dłużnikami wobec Boga, który dał nam istnienie, zdrowie i zdolności. Jesteśmy dłużnikami względem naszych rodziców, nauczycieli i wychowawców, którzy na różnych drogach życia słowem i przykładem kształtowali naszą osobowość, uczyli nas prawdy, miłości i poświęcenia dla braci. Dzisiaj zgromadzeni w murach tej szkoły pragniemy utrwalić w sercach i w kamieniu naszą wdzięczność wobec wybitnych nauczycieli i wychowawców, którzy w trudnych chwilach naszej ojczystej historii mieli odwagę mówić prawdę i strzec jej w umysłach młodzieży i którzy oddali swoje życie i siły w służbie ojczyzny i narodu. Módlmy się. Boże, Stwórco i Ojcze wszystkich ludzi, Ty posłałeś swojego Syna jako nauczyciela mądrości, która do Ciebie prowadzi. Ty nieustannie powołujesz i posyłasz zwiastunów swojego słowa, aby Twoje imię było uwielbione między narodami. Obdarz wieczną nagrodą nieśmiertelności i chwały naszych nauczycieli i wychowawców, którzy w trudnych chwilach ojczystych dziejów strzegli prawdy i mądrości w sercach młodych. Spraw, abyśmy upamiętniając w kamieniu ich imiona na ziemi, mogli się radować ze spotkania z nimi w Twoim domu, nie ręką ludzką zbudowanym. Przez Chrystusa Pana naszego.
Zapłać wszystkich gości zapraszamy do wysłuchania części tutaj niewielkiej, krótkiej części upamiętniającej nauczycieli pomordowanych podczas II wojny światowej. Bardzo proszę.
Nocą słyszę, jak coraz bliżej, drżąc i grając, krąg się zaciska. A mnie przecież zdrój rzeźbił chyży, wyhuśtała mnie chmur kołyska. A mnie przecież wody szerokie na dźwigarach swych niosły, płatki bzu dzikiego, bujne obłoki były dla mnie jak uśmiech matki. Krąg powolny, dzień czy noc krąży, ostrzem świszcząc, tnie już przy ustach. A mnie przecież tak jak i innym, ziemia rosła tęga, nie pusta. I mnie przecież jak dymu laska wytryskała gołębia młodość. Teraz na dnie śmierci wyrastam. Ja, syn dziki mego narodu. Krąg jak nożem zwolna rozcina, przetnie światło, zanim dzień minie. A ja prześpię czas wielkiej rzeźby, z głową ciężką na karabinie, obskoczony przez zdarzeń zamęt, kręgiem ostrym rozdarty na pół. Głowę rzucę pod wiatr, jak granat, piersi zgniecie czas czarną łapą. Bo to była życia nieśmiałość, a odwaga, gdy śmiercią niosło. Umrzeć przyjdzie, gdy się kochało, wielkie sprawy głupią miłością.
Najdroższa, jedyna Krysieńko, najdroższy synu i wszyscy kochani w Czemiernikach i Jaśle. Już siedzę w tym ostatnim lokalu 2 tygodnie. Myślę, że kres mojego życia zbliża się w każdej chwili. Czekam, kiedy będę wezwany na ostatnie przesłuchanie. Zależy mi, aby do końca przetrwać nerwowo. Dzisiaj jedynie żal mi, że odejdę od was bez pożegnania. Dlatego proszę, nie zapomnijcie o mnie później i wybaczcie mi wszyscy, co złego zrobiłem. Kochana Krysieńko, tobie powiem tyle. Ostatnie moje słowo to twoje najukochańsze dla mnie imię.
Kochana Krysieńko, spokojnie czekam śmierci. To dzięki Tobie, bo kochając i będąc z Tobą, zaznałem tyle szczęścia, że bez żalu odchodzę. Jedynie żal mi, że zostajecie sami. Trudno, widocznie Bóg tak chciał, bo dzisiaj żyję jedynie modlitwą. Wiesz, że właściwie na śmierć nie zasłużyłem, ale Jędrka mocno ucałuj ode mnie. On zawsze będzie ci przypominał moją podobiznę. Wszystkich ucałuj ode mnie, mamusi i tatusiowi podziękuj za wszystko. Renię i Zdzisia też ucałuj. Jankę także. Bądź zdrowa, najdroższa Krysieńko, i ty, mój Jędrusiu. Jeśli będę kiedyś przy was duchem, nie bójcie się mnie. Wasz Stef.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Równym rytmem młodych serc niespokojne dni odmierzał czas. Gdzieś pozostał ognisty dym, dróg przebytych kurz, cień siwej mgły. Tylko w polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma. Żegnał ich wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń. Szli walczyć o twój dom wśród zielonych pól, o nowy dzień. Jak myśl sprzed lat, jak wspomnień ślad wraca dziś Dziś pamięć o tych, których nie ma. Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Nie mogę przypomnieć sobie jego twarzy. Stawał wysoko nade mną, na długich, rozstawionych nogach. Widziałem złoty łańcuszek, popielaty surdut i chudą szyję, do której przyszpilony był nieżywy krawat. On pierwszy pokazał nam nogę zdechłej żaby, która dotykana igłą gwałtownie się kurczy. On nas wprowadził przez złoty binokular w intymne życie naszego pradziadka Pantofelka. On przyniósł ciemne ziarno i powiedział: sporysz. Z jego namowy w 10. roku życia zostałem ojcem, gdy po napiętym oczekiwaniu z kasztana zanurzonego w wodzie ukazał się żółty kiełek i wszystko rozśpiewało się wokoło. W drugim roku wojny zabili pana od przyrody łobuzy od historii. Jeśli poszedł do nieba, może chodzi teraz na długich promieniach, z ogromną siatką, z zieloną skrzynką wesoło dyndającą z tyłu. Ale jeśli nie poszedł do góry? Kiedy na leśnej ścieżce spotykam żuka, który gramoli się na kopiec piasku, podchodzę, szastam nogami i mówię: Dzień dobry, panie profesorze. Pozwoli pan, że mu pomogę. Przenoszę go delikatnie i długo za nim patrzę, aż ginie w ciemnym pokoju profesorskim na końcu korytarza liści.
Za chwilę dalsza część uroczystości odbędzie się na sali gimnastycznej. Serdecznie zapraszamy. Najpierw jednak poczty sztandarowe odprowadzą na to miejsce sztandar. Baczność! Spocznij! Poczet sztandarowy, sztandar na salę gimnastyczną odprowadzić.